Dziś co nieco o lekach przeciwwymiotnych. Zanim przejdziemy jednak do grup leków, chwila o ośrodku wymiotnym. Taki naprawdę krótki wstęp, który mam nadzieję pozwoli pojąć, dlaczego akurat takie, a nie inne leki hamują nudności i wymioty. Więc najważniejszy ośrodek wymiotny zlokalizowany jest w rdzeniu przedłużonym. Żeby zrozumieć działanie leków, trzeba tylko wiedzieć, co może wpłynąć czy jakoś pobudzić ten właśnie ośrodek. Po pierwsze, pobudzić ten ośrodek wymiotny mogą impulsy biegnące z błędnika i móżdżku i oczywiście to właśnie tą drogą powstają kolorowe bełty na karuzeli czy morskich statkach. Zapamiętaj koniecznie, że w tych szlakach uczestniczą receptory histaminowe H jeden i muskarynowe M jeden. Po drugie, na ośrodek wymiotów wpływa impulsacja z tak zwanej strefy chemowrażliwej. Jest to obszar w obrębie komory czwartej mózgu, gdzie nie ma blood-brain barrier, czyli tej bariery krew-mózg. Dlatego informacje o bodźcach chemicznych, które tam trafiają, mogą bez problemu zostać, jakby to powiedzieć, przekazane do ośrodka wymiotnego. Strefa chemowrażliwa reaguje na leki, na różne toksyny, ale też na substancje endogenne, które mogą powstawać na skutek na przykład radioterapii. W szlakach ze strefy chemowrażliwej uczestniczą receptory dopaminowe D dwa, serotoninowe pięć H T trzy, muskarynowe M jeden oraz neurokininowe dla substancji P N K jeden. Trzecią drogą komunikacji z ośrodkiem wymiotnym są impulsy z pasma samotnego, odpowiedzialnego między innymi za asocjację smaku oraz regulację autonomiczną przewodu pokarmowego. Także wygląda na to, że to właśnie te szlaki wywołują wymioty, kiedy spróbujemy czegoś, co wybitnie nam nie smakuje. Dla mnie to będzie na przykład cokolwiek w occie. Naprawdę nie chcę zabrzmieć ofensywnie, ale nie wiem, jak <laughs> można to wszystko w ogóle przełknąć. Czwartą drogą pobudzania ośrodka wymiotów są impulsy z wyższych centrów ośrodkowego układu nerwowego, odpowiedzialnych na przykład za odczuwanie emocji, doznania wzrokowe czy węchowe. Stąd biorą się wymioty na przykład na samą myśl czy widok takich grzybków czy papryki w occie. No i dobra, to nie owijając dłużej w bawełnę, lecimy z lekami przeciwwymiotnymi. Pierwsza grupa, którą omówimy, to antagonisty receptorów muskarynowych, czyli leki antycholinergiczne, a wśród nich taki lek typowo o właściwościach i wskazaniach przeciwwymiotnych, skopolamina, czyli inaczej hioscyna. Skopolamina wskazana jest za granicą doustnie w leczeniu choroby lokomocyjnej, natomiast w Polsce stosuje się formę, która w ogóle nie wpływa na ośrodkowy układ nerwowy, czyli butylobromek hioscyny. Butylobromek hioscyny wskazany jest jako lek rozkurczowy, na przykład w kolce wątrobowej.
Jako że skopolamina jest lekiem parasympatykolitycznym, musimy rzecz jasna liczyć się z atropinopodobnymi działaniami niepożądanymi, czyli jest to dla przypomnienia między innymi retencja moczu, tachykardia, suchość śluzówek, zaparcia, zaburzenia widzenia czy wzrost temperatury ciała. Drugą grupą leków działających przeciwwymiotnie są leki przeciwhistaminowe pierwszej generacji, czyli na przykład klemastyna, difenhydramina, dimenhydrinat, prometazyna czy doksylamina. Leki te stosujemy podobnie jak skopolaminę w leczeniu choroby lokomocyjnej, ale też można je podać w leczeniu wymiotów u kobiet ciężarnych, bo są to leki generalnie w miarę bezpieczne, choć trzeba liczyć się z tym, że po pierwsze wywołają u pacjentów sedację, a po drugie oprócz receptorów H jeden blokują również receptory muskarynowe, czyli tutaj również mamy jakieś ryzyko atropinopodobnych działań niepożądanych. Okej. Kolejną i bardzo ważną grupą leków przeciwwymiotnych są antagonisty receptora serotoninowego pięć H T trzy, czyli tak zwane setrony. Przykłady tych leków to ondansetron, palonosetron, dolasetron czy granisetron. Setrony hamują wymioty wywołane aktywnością strefy chemowrażliwej, a co za tym idzie, są jednymi z podstawowych leków w wymiotach wywołanych chemioterapią i radioterapią. Generalnie blokery pięć H T trzy są podawane doustnie albo dożylnie, natomiast ondansetron dostępny jest również w formie per rectum w czopkach. Warto wiedzieć też, że spośród tusetronów palonosetron jest najdłużej działający. Jeśli chodzi o najważniejsze działania niepożądane setronów, będą to po pierwsze zaparcia. Unerwienie jelit w dużej mierze zależy od neuronów serotoninergicznych, w tym od receptorów pięć H T trzy, i blokada tych receptorów pięć H T trzy spowalnia pasaż jelitowy. Na tej właściwości opiera się stosowanie innego antagonisty pod nazwą alosetron, który nie jest wskazany tak jak inne jako lek przeciwwymiotny, ale jako lek w walce z zespołem jelita drażliwego przebiegającym z nasilonymi biegunkami. Oprócz zaparć, setrony mogą powodować ból głowy oraz wydłużenie odstępu Q T w elektrokardiogramie. I tutaj szczególnie boimy się tego przy stosowaniu dolasetronu, dlatego dopiszemy przy nim tutaj long Q T. Natomiast to, co musisz zapamiętać, to fakt, że zawsze przy stosowaniu jakiegokolwiek pięć H T trzy blokera, nie tylko dolasetronu, trzeba mieć na uwadze tę możliwość wydłużenia Q T i ryzyko powstania arytmii. Okej, no to tyle o setronach. Kolejną grupą są antagonisty receptora neurokininowego N K jeden dla substancji P, takie jak aprepitant, fosaprepitant czy netupitant. Tak jak wspomniałem na początku filmiku, receptory N K jeden uczestniczą w wywoływaniu wymiotów przez strefę chemowrażliwą.
Stąd blokery tego receptora wskazane są w wymiotach wywołanych lekami, szczególnie w profilaktyce i leczeniu wymiotów po silnie emetogennej chemioterapii przeciwnowotworowej, czyli na przykład po cisplatynie. Skuteczny w takim wskazaniu między innymi jest netupitant w preparacie złożonym z omawianym przed chwilą blokerem receptora pięć H T trzy palonosetronem. Piątą grupą leków przeciwwymiotnych są glikokortykosteroidy. Leki na wszystko, więc czemu by nie na wymioty? Do sterydów stosowanych w walce z wymiotami należą metyloprednizolon i deksametazon, podawane doustnie lub dożylnie. Sterydy stosowane są w następujących sytuacjach. Gdy wymioty mogą być powiązane z podwyższonym ciśnieniem śródczaszkowym, na przykład w przerzutach nowotworów do ośrodkowego układu nerwowego. Gdy obrzęknięty guz w przewodzie pokarmowym powoduje niedrożność jelit, co prowadzi do cofania się treści pokarmowej i wymiotów. Sterydy, jak to sterydy, potrafią zmniejszyć obrzęk, w tym przypadku obrzęk tego guza nowotworowego. Leki te wskazane są również w schematach leczenia wymiotów związanych z chemio- lub radioterapią, jednak w tym przypadku mechanizm, w którym zapobiegają wymiotom, nie jest do końca poznany. Szóstą grupą, którą sobie krótko omówimy, będą leki przeciwpsychotyczne o działaniu antagonistycznym na receptory dopaminowe D dwa. Stosowane są one oczywiście przede wszystkim przez psychiatrów w walce na przykład ze schizofrenią, ale wykazują skuteczność również w leczeniu wymiotów. Najważniejsze D dwa blokery dzielimy pod względem budowy chemicznej na dwie podstawowe grupy. Pochodne fenotiazyny, do których należą chlorpromazyna, podawana doustnie i domięśniowo, prochlorperazyna, podawana doustnie, tietylperazyna, podawana doustnie, doodbytniczo, dożylnie lub domięśniowo oraz lewomepromazyna doustnie. Pochodne butyrofenonu, czyli haloperidol podawany doustnie, podskórnie lub domięśniowo oraz droperidol. Wskazaniami do podawania D dwa antagonistów są wymioty naprawdę różnego pochodzenia, między innymi wymioty pooperacyjne, polekowe czy nawet związane z chorobą Meniera. Jest to wieloczynnikowa choroba, która z grubsza polega na tym, że zbyt dużo płynu zbiera się w błędniku, co wpływa na okoliczne struktury oraz może uruchomić impulsację do ośrodka wymiotnego. Działania niepożądane. Blokery D dwa są kolejną grupą leków przeciwwymiotnych obok cholinolityków i antyhistaminowych pierwszej generacji, które niosą ryzyko efektów atropinopodobnych. Ponadto może pojawić się spadek ciśnienia tętniczego, natomiast przy dłuższym stosowaniu zawsze musimy liczyć się oczywiście z bezpośrednimi konsekwencjami zmniejszenia dopaminy w układzie nerwowym, wynikającej z tej całej blokady receptorów. Mogą więc wystąpić objawy parkinsonizmu oraz hiperprolaktynemii, bo jak wiadomo dopamina hamuje wytwarzanie prolaktyny, więc jeśli dopamina nie działa, poziom prolaktyny może nam skoczyć.
Siódmą grupą leków, które zwalczają wymioty, są leki prokinetyczne, czyli leki przyspieszające pasaż w przewodzie pokarmowym. Pomagają one opróżniać żołądek i wzmagają motorykę jelit. I choć niektóre z nich działają bezpośrednio poprzez receptory na impulsy w obrębie ośrodka wymiotnego, trzeba zapamiętać takie clue, że każdy z tych leków, przyspieszając przesuwanie treści w przewodzie pokarmowym, zapobiega zastojowi tej treści, a zatem również zapobiega cofaniu się tej treści i w tym mechanizmie zapobiega wymiotom. Przedstawię tutaj trzy grupy leków prokinetycznych, z których pierwszą są antagonisty receptorów dopaminowych D dwa, ale nie są to neuroleptyki. Omawialiśmy przed chwilą D dwa blokery, które są przede wszystkim lekami psychiatrycznymi, natomiast te omawiane teraz, czyli metoklopramid, itopryd oraz domperidon, pomimo działania na ten sam rodzaj receptora, mają wskazania praktycznie wyłącznie jako leki prokinetyczne i przeciwwymiotne. Metoklopramid podawany doustnie lub dożylnie jest szeroko stosowanym lekiem przeciwwymiotnym, używanym do leczenia nudności i wymiotów, których przyczyną jest chemioterapia, radioterapia, również do leczenia wymiotów po opioidach, po operacjach, a nawet wykazuje skuteczność przeciwko wymiotom występującym w migrenie. Te zróżnicowane wskazania wynikają między innymi z tego, że metoklopramid jest substancją, która działa na różne receptory. Jest między innymi D dwa i pięć H T trzy antagonistą, ale za to agonistą na przykład receptorów pięć H T cztery. Następny lek, itopryd, podawany doustnie. Blokuje oczywiście receptory D dwa, ale do tego jest też inhibitorem acetylocholinesterazy, więc potrafi także zwiększać stężenie acetylocholiny w przewodzie pokarmowym, konkretnie w splotach nerwowych przewodu pokarmowego i to właśnie w ten sposób zwiększa motorykę przewodu pokarmowego i działa prokinetycznie. Itopryd, najogólniej rzecz biorąc, jest wskazany w leczeniu objawów choroby wrzodowej, do których wymioty oczywiście również należą. Jeśli chodzi o domperidon, to jest to lek, którego wskazania różnią się w zależności od krajów. W niektórych państwach jest szeroko stosowanym lekiem na przykład na chorobę refluksową przełyku, a w niektórych jego stosowanie jest nawet nielegalne. W Polsce nie jest substancją, z której korzysta się szczególnie często, więc wystarczy zapamiętać, że blokuje receptory D dwa i że należy do grupy leków o działaniu prokinetycznym. Inną grupą leków prokinetycznych są agonisty receptora dla serotoniny pięć H T cztery, do których należy przede wszystkim cizapryd. Wzmaga motorykę przewodu pokarmowego przez pobudzenie znajdujących się tam tych receptorów pięć H T cztery oraz, podobnie jak itopryd, przez zwiększenie stężenia acetylocholiny w przewodzie pokarmowym. Różnica jednak polega na tym, że cizapryd nie działa jako inhibitor acetylocholinesterazy, tylko po prostu zwiększa wydzielanie acetylocholiny z zakończeń splotów nerwowych układu pokarmowego.
Wskazania do stosowania cizaprydu obejmują zaburzenia czy opóźnienia opróżniania żołądka, co może pojawić się na przykład jako powikłanie neuropatii cukrzycowej. Ostatnią grupą leków prokinetycznych, o których sobie tutaj wspomnimy, są agonisty receptora motylinowego, do których należy erytromycyna, podawana jako lek prokinetyczny doustnie lub dożylnie. Receptory motylinowe to receptory w komórkach jelita cienkiego, które fizjologicznie są pobudzane przez endogenną motylinę i stymulują ruchy perystaltyczne jelita. A erytromycyna to substancja znana przede wszystkim jako antybiotyk makrolidowy, stosowany w leczeniu na przykład zakażeń układu oddechowego czy trądziku. Okazuje się jednak, że potrafi pobudzać receptory dla motyliny w przewodzie pokarmowym, dlatego zdarza się, że jest stosowana jako lek prokinetyczny czasami w opiece paliatywnej. Okej, to będzie na tyle, jeśli chodzi o leki prokinetyczne. Następną grupą leków stosowanych w walce z wymiotami są benzodiazepiny, takie jak diazepam i lorazepam. Benzodiazepiny znane są najlepiej oczywiście z psychiatrii jako leki przeciwlękowe, uspokajające i przeciwdrgawkowe. I w leczeniu wymiotów wykorzystuje się tak naprawdę to działanie przeciwlękowe, zatem leki te są wskazane, gdy przyczyna wymiotów jest w dużej mierze emocjonalna. Dla przykładu pacjentów onkologicznych, którzy wymiotują ze strachu przed działaniami niepożądanymi kolejnego cyklu chemioterapii. Jakby nie trzeba być ekspertem, żeby wiedzieć, jak destrukcyjne dla organizmu jest leczenie chemioterapią. I okazuje się, że niektórzy pacjenci, którzy brali już dawki cytostatyków i znają już z autopsji działania niepożądane, mogą wymiotować na samą myśl albo widok następnej dawki leków, zwyczajnie ze stresu, no i ze strachu. Czyli paradoksalnie mogą wymiotować ze strachu przed wymiotami. Właśnie między innymi w takich sytuacjach skuteczne okazuje się stosowanie benzodiazepin. Kolejna grupa leków działających przeciwwymiotnie to kanabinoidy, a lek należący do tej grupy nazywa się dronabinol, podawany doustnie. Cóż, jest to substancja o budowie i właściwościach praktycznie tożsamych z tym, co jest zawarte w marihuanie. Także chyba akurat żadnemu studentowi nie trzeba tego jakoś specjalnie wyjaśniać, jak to działa, bo tego uczą się studenci wnikliwie podczas weekendowych przygotowań do nadchodzącego tygodnia na uczelni. Jednak, jak wszyscy wiemy, kilka ładnych lat temu pewne szanowne seniorki, które każdy z nas zna z YouTube, miały pewne, powiedzmy, obawy co do stosowania tego typu substancji. Jeśli nie wiesz, o czym mówię, chciałbym pozwolić sobie tutaj zacytować ten wyraźny sprzeciw. Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku. A komu to potrzebne?
A dlaczego? Dlatego teraz chciałbym, specjalnie dla tych pań, powiedzieć, komu to potrzebne i wymienić wskazania do stosowania dronabinolu. Są to przede wszystkim wymioty i nudności związane z chemioterapią. Oprócz tego dronabinol może być użyty, aby wystymulować apetyt u pacjentów z niedoborami odporności, głównie chorych na AIDS, gdzie walka z wyniszczeniem organizmu zdecydowanie wymaga odpowiedniej podaży kalorii. Dronabinol, czego tutaj nie ująłem, może być również skuteczny w leczeniu bezdechu sennego. Do działań, powiedzmy, niepożądanych tej substancji należą między innymi oczywiście euforia lub sedacja, wzrost łaknienia, no czy ewentualnie omamy. Okej. W dziesiątym i ostatnim już punkcie chciałbym tylko zawrzeć takie ogólne informacje dotyczące leczenia nudności i wymiotów u ciężarnych oraz leczenia H E G, czyli hyperemesis gravidarum, po polsku niepowściągliwych wymiotów ciężarnych, czyli takiej powiedzmy to cięższej wersji wymiotów u kobiet w ciąży. Zatem takim powiedzmy w cudzysłowie pierwszym rzutem leczenia nudności i wymiotów w ciąży jest tylko zmiana diety, terapia behawioralna oraz stosowanie imbiru, który okazuje się, że ma udowodnione naukowo właściwości poprawiające motorykę przewodu pokarmowego i zmniejszające te dolegliwości. Gdy to nie pomaga i mamy utrzymujące się wymioty lub H E G, stosuje się głównie preparat doustny doksylaminy z pirydoksyną, czyli witaminą B sześć, albo inne leki przeciwhistaminowe pierwszej generacji, takie jak difenhydramina czy dimenhydrinat. Istnieją też leki, które można stosować, ale ze względu na ryzyko działań niepożądanych mają ograniczony profil bezpieczeństwa. Są to głównie antagonisty receptorów serotoninowych pięć H T trzy, czyli na przykład ondansetron, oraz antagonisty receptorów D dwa, takie jak metoklopramid, droperidol czy prochlorperazyna. No dobra, to tyle jeśli chodzi o leki przeciwwymiotne. Wielkie dzięki za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się film lub uważasz, że ten film był w stanie pomóc Ci w nauce farmakologii, możesz zalajkować, możesz skomentować albo dać prywatny feedback na maila okiem medycznym małpa gmail kropka com. Zapraszam również na medycznookiego Instagrama oraz stronkę na Facebooku, gdzie też rzecz jasna możesz wysłać do mnie wiadomości. Do usłyszenia.